Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy, no jak tutaj widzicie, uciekać przed policją, ale policja, no mam takie słabe auto dosyć. Peugeotik 308. I jest policja. Jest 7 radiowozów, ale nie są to byle jakie radiowozy. Wszędzie są BMW M8. No, więc trochę, no będzie dosyć trudno. Moim zadaniem jest dojechać na tą wyspę. Nie wiem, gdzieś tutaj, bo tutaj nic nie widać na tym śniegu. No i też, że mamy święta. O, święta! No i tyle będzie pościg. Ja auta nie ulepszam. Więc może być dość źle dla mnie. Ale lecimy! Dobra. Zapomniałem, że tu jest. Nie! To nie skręca. No to czas na jeszcze raz. Dobra, jedziemy. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, dawaj, dawaj. Ręczny. Nie, o krawężnik! 3 radiowozy mnie gonią. Lecimy! Dobra. Szybko, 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 szybko. Tam słyszę, że się rozwalają. Hamuj, hamuj. Hamulec, hamulec! Ha! Oni się rozwalili cali. Eso z wami. Dobra. Jademy. To chyba będzie Essa. Jeszcze do rifcikiem na luzie. Proszę bardzo. Tutaj też był rozwalony. Nie, no naprawdę ja uciekłem? Dobra, poczekajcie, zrobię trochę więcej tych radiowozów. I w inne miejsce je poprzestawiam. Dobra, poprzestawiałem trochę radiowozów. No i myślę, że powinno być nieco lepiej. Teraz znajdują się na moście i tam jak zjeżdżasz o tam, o tutaj, o Jezu, o tutaj w dół, to tam też jest radiowóz. Więc lecimy. A. Włączyłem, żeby mnie gonili, ja myślałam, że tego nie... A! No to super jest. Nie no, super jest. I mnóstwo radiowozów się wrypało we mnie. Dobra, lecimy jeszcze raz. Nie oszczędzamy. A! Zapomniałem. O, wyskoczył.
Okej. Leć, jedź, jedź, jedź. Żyję! Tylko to jest szybkie! Nie! Żyję dalej. Nie wiem jakim cudem. Skręt na ręczny. O Jezu, <laughs> chciałem skręt na ręcznym, ale nie wyszedł. Uciekam! To się uda, gdzie mi prowadzi nawigacja dalej prosto? Ok. Nie no! To jest kolejny! Jest! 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 Nie, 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 nie! A gdzie są w ogóle inni? Ja wam może trochę pomogę. O! On już jest przy mnie! O! Zostałem. No jedź pan! Zatrąbię ci. Hamuj, hamuj. Jedzie reszta! Essa z wami. Ej, czy on mnie pchnie? Nie, dobra, nie pchnie. O! Nie, tutaj było trzeba zawrócić. Co mu się tam stało? Nie wiem, choć się domyślam. O! Jest! Ty, no tak serio łatwiutko. Dobra, dla utrudnienia odrespię wszystkie radiowozy. Dobra, mam nadzieję, że się nie zezłościcie, ale się tepnąłem w te miejsce. I tutaj tak, tutaj jest postawiony radiowóz. Dlatego ja tutaj chwilę pokrążę, żeby reszta mogła dojechać. Więc no trochę se pokręcę, bo on się tutaj poskręcam, przy okazji się z tym pobawię. Dobra, jest, jadę na dół, żeby reszta miała szansę. Oż ty... Nie, nie! O, Durifto! Jest! Zakręt! Aj, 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 aj. Nie no, jedź! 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 Ja go widzę w lusterku! A, uciekam! Dobra, ja już, dobra. Jeszcze nie jadę, jeszcze nie jadę, czekam na resztę. Dobra, zobaczę w międzyczasie, gdzie jest Oni... A, tutaj ktoś się zatrzymał, tutaj jadą. Oni już tutaj na moście, dobra. Jeden jest... Dobra, to ja tutaj jeszcze skręt.
Czemu to nie skręca? O, tu już jest. Dobra, postaram się pokręcić tutaj na... Normalnie, jeszcze nie jedziemy tam. Oż ty, jedzie. Dobra, jestem odwrócony. Jest dobrze. Uciekam, jedźcie za mną. Jeden jedzie! I to dobry cały! A nie. On coś ma źle. On nie jeździć nie umie? Dobra. Jeszcze raz odnawiam wszystkie. Jedziemy. Jadą za mną? Jadą i to szybko! I to jak szybko! Ile oni jadą? Aha, super, drugi mnie goni. O! Dobra, zero... Nie. Tokio Drift normalnie! Tylko że Peugeotem. Jaki to był unik! Dobra. Aha! Nie, no to niezła niespodzianka. Dobra, jadę dalej, nie obchodzi mnie. Nie wiem, co to było. Nie, do... Czy ja nawróci? Ja nawracam! Co? Ty, tam się wjechać chyba nie da. Bo to jest kółko już. Dobra, więc... Chyba ja wygrałem, bo tutaj się nie da wjechać. No tutaj nic nie ma. A na oryginalnej mapie tam jest dużo rzeczy. No to ja to wygrałem najwyraźniej. No to teraz zgarszamy auto. Jeszcze bardziej obniżamy je.
Jest. Dobra, mamy auto, które chyba można nazwać do gorszych. Bo to nawet nie ma czterech kół. Ale dobra. Pigeon. Ze śmietnikiem. Jadymy. Jeszcze światełko włączę. Ja się nie poddaję, nie? Ogólnie fajnie, że to nie skręca. Fajnie, że jadę 30 na godzinę. I nic zrobić nie mogę. Dobra. Próba kolejna.
Ty! Dobra! Dam radę jeździć, skręcać. Nie no! Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nie no, to coś. Dobra. Jedziemy tyłem. Jedziemy. Nie! Nie! Na słup! Dawaj! Skręt! Nie no, tego się nie da wykonać. Ryzykuję. Jadę na prost. O! I Ja się tutaj boję jeździć. Nie no! Zostawcie mnie, jestem niewinny. No nie! Zostawcie mnie! No nie! Nie no, jest zbyt dobrze. Ale nie wiem, jakim cudem dalej jeżdżę. Tylko tak średnio skręcam. Dobra. Nie no, to jest niemożliwe. Dobra. Mam nadzieję, że chociaż tym razem się uda. Trzymam się tej strony. Jak już z doświadczenia. Jadę tą stroną. Boję się, że gdzieś... O, tam powinien wyjechać za chwilę. Wiedziałem! Po prostu wiedziałem! Ale ja zasuwam. Dobra. Widzę ich tam z tyłu. Tutaj trzeba zrobić niespodziewany zakręt. Nie. Czy ja koło... Urwałem koło z przodu! Ja nie wierzę! To jest moja przedostatnia próba. Jak nie wyjdzie, to ja nie wiem, co zrobię. W ogóle ten filmik chyba wleci przed Sylwestrem, ale nie jestem pewien. A jak w Sylwestra, to wesołego nowego roku.
Wszystkim! Wszystkim życzę, chciałem powiedzieć. Ty dobra, mam dalej kółko, jadę. Nie no, te ósemki są nienormalne. Nie! Ostatnia próba. Dobra, lecimy. Z doświadczenia tędy 40 na godzinę. 60, za mną się zderzają. Tutaj za chwilę wyleci chyba bokiem. Dobra, nie wyleciał, fart. O, tutaj zapewne wyleci. Właśnie. Ale dobra, lecimy. Dobra, lecimy. Ponad stówę lecimy. Prędkość światła. Dobra. Trzeba przyhamować. Jedź. Jedź. Let's go! Let's go, nie gadaj. Ja ich tutaj chyba zgubię. Nie wiem, którędy tutaj się jedzie. Nie! Ściana! Uwierzcie mi, tu jest tak ślisko. Co jest? Tym się kierować nie da. Jedź szybko. Ty dobra, nie gadaj, że ja im uciekłem. Każdy rozwalony. A tego to... A dobra, ten jeździ. Jak ty tutaj żeś wjechał? Jest i mój Pigeon. Dobra, zrobię bączka tutaj. Postaram się chociaż. O! O! Tu już jest Emka! O! Nie, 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 nie na krawężnik, nie na krawężnik, bo ja stracę koło na krawężniku. Nie! O! No nie, no nie gadaj! Dobra! Jest! Jadę! Ja to wygram! Lecimy. A, ona jest tuż obok mnie. Widać ją w tym lusterku. Nie, jest tam. Siema. O! Nie, dobra.
Jedź! Tym szybciej, tym gruzem! Jedź szybciej tym gruzem! Czekaj, gdzie ja jadę? Jaka ta nawigacja jest słaba. Do riftu, dawaj! Tam jest most. I lecisz. Gdzie on jest? Gdzie jest ta policja? Poczekam sobie na nich. Gdzie oni są? Naprawdę. <gasps> Jedzie coś. Dawaj. Ej! <laughs> Twórcy BeamNG'na. Poprawcie ten tryb policji, bo tutaj coś nie tak. Ja stoję tu, a on się kręci tu. A ma włączony tryb policyjny. O, jest za mną, dobra. Ty, jak on mnie boostuje! Ej! A dobra. Nie! Oż ty! Tego się nie spodziewałem. Dobra, to już trzeba. I but. A tam jest kolejny! No nie, zblokował mnie. Uciekam! Uciekam! Dawaj! Uda mi się! 70! Fajnie, że mam tutaj 70, a mi pokazuje 60 na normalnym. 80, 75. Dawaj, 90 prawie. Aha, zostawiłem ich w tyle. Dobra, i już tutaj robimy Tokio Drifta. Nie. Ała. Nie! Nie gadaj! No nie gadaj! Nie! <laughs> Tak blisko, ale dobra tam. O. Myślę, że to mogę zaliczyć. Aha, beta jest za mną, dobra. I tym Tokio Driftem, tym driftem kończę ten film. Jeśli wam się podobało, zostawcie suba dla rozwoju oraz lajka. No i trzymajcie się. Hej!